Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj mamy test, recenzję i prezentację do tego płyty głównej od firmy Gigabyte Z590i Vision D. Płyta w formacie ITX, płyta dla designerów, posiadająca pełnego Thunderbolta, do tego dwa Thunderbolty tak naprawdę, czyli dwa wyjścia obrazu w formacie USB typu C, tak na chłopski rozum. Na jej test serdecznie Was zapraszam. Jak przystało na test, recenzję i prezentację, zaczniemy od unboxingu płyty głównej. Płyta główna przyjeżdża do nas w takim małym, niewielkim opakowaniu, no bo po co większe. Na samym topie leży ona właśnie sama, a pod spodem znajdziemy antenę Wi-Fi. Płyta posiada Wi-Fi 6, więc już bardzo fajnie. Przedłużkę do RGB, dwie taśmy SATA, śrubki do dysków M2 i, moi drodzy, taką przejściówkę, w zasadzie to trzy przejściówki do wentylatorów, ponieważ na płycie są gniazda LOD. Tak wygląda gniazdo LOD. Jest przejściówka na wtyczkę PWM-owską do wentylatorów. Znajdziemy płytkę ze sterownikami nieaktualnymi, jak zwykle polecam zawsze pobrać ze strony internetowej i instrukcję obsługi. No i w zasadzie tyle, co znajdziemy w pudełku. A tak prezentuje się sam Mobas. Mała, zgrabna, śliczna, w kolorze czarno-białym, jak na serię Vision D przystało. Seria przeznaczona teoretycznie oczywiście, bo pani Jadzia z księgowości też może pracować przy użyciu tej płyty głównej w swoim komputerze bez problemu, dla twórców. Dlatego mamy tutaj dwa USB typu C, a tak naprawdę są to porty Thunderbolt podające na zewnątrz obraz. Ale tutaj jest mały myk. Jaki? To opowiem Wam, jak pokażę Wam ją z bliska. Tak wygląda to maleństwo w zbliżeniu. Oczywiście chipset Z590 ukryty pod tym radiatorem. Ten radiator jest wspólny. Chłodzi zarówno chipset, jak też dysk M2, którego tam mocowanie znajdziemy pod spodem. Można zamontować wtedy oczywiście dysk Gen 4 X4. Także dysk Gen 4 X4 zamontujemy w tylnym slocie, pod warunkiem, że używamy procesora 11 generacji. Z procesorem 10 generacji będzie pracował w standardzie Gen 3 X4. Ten drugi dysk od spodu. Od spodu, jak już Wam pokazuję tą płytę, to mamy tutaj taką osłonę termiczną, moi drodzy, która nie tylko wygląda, ale też w paru newralgicznych punktach odprowadza ciepło z backplate'u z tylnej strony płyty głównej. Socket 1200 oczywiście, jedno złącze PCIe X16 razy 16 4 0. Złącze EPS tutaj z tyłu ukryte 1 razy 8, 8 pin, złącze 24 pin, 4 złącza SATA, wyjście USB 3.0 przedni panel, wyjście USB typu C przedni panel, jedno złącze USB 2.0 na przedni panel, Złącza do podpięcia przycisków power, reset, LEDów i tak dalej naszej obudowy. I tu są raz, dwa, trzy złącza LOD. Złącza, do których pokazywałem przejściówki. Nie wiem, dlaczego akurat Gigabyte zdecydował się na zastosowanie tych złącz i do tego dodania przejściówek, skoro one na szerokość mają praktycznie tyle samo, co złącze PWM, które tutaj jest jedno, ukryte koło wtyczki EPS-owskiej, do sterowania chłodzeniem naszego procesora. Te trzy złącza są do tak zwane sysfany, czyli wentylatory naszej obudowy. Oczywiście pompę też można tutaj wpiąć z IO, jakbyśmy zamontowali. Uwaga, ze względu na gabaryty nie zamontujemy tutaj blokopompy, która jest duża, szeroka i tak dalej. Będzie z tym problem. Mi się udało dopasować blokopompę od Corsaira, także pasuje bez problemu, ale jak chciałem na przykład założyć chłodzenie Aurusa 360 mm, to niestety blokopompa wyjścia, węże z blokopompy kolidowały z każdej strony, tu z pamięciami, tu z radiatorem, tu z radiatorem i tu z radiatorem, więc się po prostu nie zmieściło. Więc uważajcie, czym będziecie chłodzić swój procesor na tej płycie głównej. Dwa banki pamięci. Razem możemy tutaj obsadzić 64 GB pamięci RAM w dwóch kościach. Płyta po ostatniej aktualizacji BIOSu obsługuje pamięci o szybkości do 4800 MHz. Oczywiście są złącza do RGB wyprowadzenia, bo sama płyta nie jest w ogóle podświetlana, nic tutaj się nie świeci na niej, nic, ani jedna dioda. Można utworzyć RAID 10, 5, 1 i 0 z naszych dysków, które tutaj do niej podepniemy. Sekcja zasilania dosyć skromna, ale pewnie dobrana dlatego, żeby to się wszystko nie przegrzewało i te skromne radiatorki, które tutaj są, aluminiowe, jeden tutaj, drugi tutaj, pod osłoną tylnych portów, połączone są ze sobą heat pipe'em 5 mm. Chłodzą nam sekcję, 9-fazową sekcję zasilania w układzie 8 plus 1. 8 faz dla procesora, jedna faza dla pamięci RAM. Pod osłoną portów, tutaj gdzieś na laminacie, ukryta zintegrowana karta dźwiękowa Realtek ALC 4080, obsługująca DTS-X Ultra. I tylny panel złącze DisplayPort, ale uwaga, nie jest to wyjście DisplayPort, jest to wejście DisplayPort. Tak, wejście, nie pomyliłem się. Dlaczego? Żeby użyć dwóch Thunderboltów jako wyjście wideo, musimy i tak mieć kartę zewnętrzną na PCI obsadzoną i wyjście DisplayPort z tej karty podpinamy do wejścia DisplayPort na płycie głównej. Wtedy dopiero możemy korzystać z tych dwóch Thunderboltów jako wyjść wideo na nasze monitory z portem USB typu C Thunderbolt. Oczywiście poza tym spełnia wszystkie standardowe funkcje Thunderbolta, jak ładowanie zewnętrznych urządzeń. Można podpiąć całą masę dysków SSD po USB typu C do tej płyty głównej. Zresztą w testach to Wam pokażę, jakie są prędkości na poszczególnych portach.
Także tak to tutaj wygląda. Jest taki myk. Mamy dwa porty USB 3.2 Gen 2, 4 porty USB 3.2 Gen 1, karta sieciowa Intela 2,5 gigabita oraz Wi-Fi AX210 też Intela z Bluetooth 5.0 i Wi-Fi 6. Tylko niestety dwa wyjścia audio tutaj, moi drodzy, spotkamy. Tak naprawdę wyjście sygnału i wejście mikrofonu. Jest też przycisk, który się czasem może przydać, Quick Flash do flashowania BIOSu w przypadku awarii i złącze naszych anten Wi-Fi. BIOS. BIOS standardowy dla płyty Vision D, czyli w kolorystyce białej. To akurat jest kwestia gustu, natomiast nie wchodzimy do niego tak często, żeby nawet jak nie lubimy połączenia tych barw, to żeby nas to drażniło. Ustawienia standardowe, czyli podkręcania ustawień dotyczących OC procesora jest na tyle sporo, że można porównywać ten BIOS z bardziej rozbudowanymi płytami, które przeważnie wyższymi modelami, takimi jak na przykład Master, które oferują sporo tych funkcji podkręcania. Tutaj znajdziemy wszystko, co jest potrzebne, więc naprawdę jest tego sporo. Pozostałe ustawienia standardowe, nie ma żadnych tutaj wodotrysków dodatkowych, ale wszystkie główne rzeczy, które nas interesują, jak najbardziej tutaj znajdziemy. Nie brakuje niczego w każdym razie, nawet dla bardzo bardziej zaawansowanego użytkownika. Przejdźmy do szybkich testów, moi drodzy. Zaczynamy od AIDA 64 Memory Cache Benchmark. Bardzo fajny odczyt i zapis na tych Corsairach 3600 MHz. Pamiętajcie, że tu jest Gear 1 ustawiony, dlatego pamięci są szybsze niż 3600, żeby procesor mógł pracować 1 do 1 z prędkością pamięci, nie był ograniczany przez szybką pamięć, co się dzieje niestety w tej platformie. Odczyt 53 tysiące megabajtów, zapis 52 tysiące megabajtów, opóźnienia 49, także całkiem sensowne te wyniki. No i kopiowanie 48 tysięcy megabajtów na sekundę, więc jest tak naprawdę prawidłowo. Blender, renderowanie procesorem, BMW, znane i lubiane, czas 2 minuty 46 sekund i 20 setnych, czyli norma dla tego procesora. Corona Benchmark, czas renderu, sceny, minuta 26 sekund, 5 625 tysięcy promieni na sekundę. Test z AIDA 64 Extreme, test CPU AS. Mamy tutaj 157 892 MB na sekundę, szybciej niż 10900K, ale wolniej niż Ryzen 5900X. No oczywiście liczba rdzeni robi tutaj robotę na korzyść akurat 5900X. W CPU Queen 104 554 punkty, czyli wolniej niż 11900K. Też znowu liczba rdzeni robi tutaj robotę. Natomiast wynik jak na 11900K jest, że tak powiem, standardowy. Tutaj patrzymy bardziej pod kątem tego, czy płyta nie zaniża troszeczkę wydajności procesora, jest w porządku. CPU SH3 11900K 5001 MB na sekundę. FPU Mandel 39516 punktów. Podobnie jak poprzednio, troszeczkę słabiej od 10900K, ale tutaj wszędzie ta liczba rdzeni niestety robi zdecydowaną robotę. W tym procesorze mamy 8 rdzeni, 10900K mamy ich 10. Geekbench Single Core 1891, czyli bardzo, bardzo ładnie. Multicore 10421, czyli już troszeczkę wolniej niż 10900K. Ale tutaj procesor też sobie ładnie boostuje na 5100 na trzech rdzeniach, z tego co pamiętam, bo tak ta specyfikacja procesora wygląda w razie potrzeby, więc pozostałe wyniki również są adekwatne do tego procesora testowanego na standardowej płycie głównej. Dlaczego tak porównuję to do standardowej płyty głównej? Ano dlatego, że byłem ciekawy, jak te tylko 8 faz dla procesora w sekcji zasilania się tak naprawdę sprawdzi, ale to wyjdzie tak naprawdę to wyjdzie dopiero przy obciążeniu procesora, pełnym obciążeniu procesora. PC Mark 10, test ogólny, 7488 punktów, także przyzwoicie. Cinebench R15, Multicore 2454 punkty. I tutaj jest troszeczkę lepiej od 11900KF testowanego przeze mnie, no i zdecydowanie lepiej od na przykład 9900K. Single Core, też Cinebench R15, 262 punkty, niewiele szybciej od 11900KF. Cinebench R20, Multi, czyli wszystkie rdzenie, 5979 punkty, bardzo ładny wynik i single 644 punkty. Też jest tutaj wszystko jak najbardziej ok. Dysk PCIe 4.0 Gen 4, odczyt jak producent podaje 5000, syntetyczny 4200, 4300 w sumie zapis, także te parametry są takie, jak producent dysku nam podaje. Ta płyta bez problemu działa zarówno z grafiką PCIe 4.0, jak też z dyskami 4.0 i Gen 4. Dysk zewnętrzny podpięty na USB, USB 3.2 Gen 1, odczyt 440, zapis tylko 82. Ale jak podepniemy go do USB 3.2 Gen 2, to już te zapisy i odczyty wyraźnie nam rosną. 905 MB odczytu i 832 zapisu. Jak podepniemy do Thunderbolta, wyniki wyglądają też bardzo podobnie, powyżej 900 odczyt i 800 zapis. Temperatura otoczenia 27 stopni Celsjusza.
I test, stres test na ustawieniach fabrycznych procesora. Jak widzicie, procesor jest limitowany przez płytę główną. 11900K powinno w stresie na wszystkich rdzeniach osiągać bez problemu 4800 MHz. Tutaj się waha pomiędzy 3800 a 4100 MHz. Oczywiście tam w booście na pojedynczych rdzeniach po kolei sobie dobija do 5100, tak jak sobie powinien dobijać, ale przed testem obciążeniowym. Więc płyta ma ustawione jakieś wewnętrzne limity. Przypominam, że te testy pierwsze wykonuję zawsze na ustawieniach fabrycznych. Temperatura 62 stopnie, sekcji zasilania 61 stopni i napięcie procesora jest dosyć niskie, 1,212 mniej więcej, to jest takie średnie. Zobaczmy sobie jeszcze to. Maksymalna temperatura procesora 69 stopni i V-Core 1404 to było w booście na 5100, jak on nie był obciążony. V-Core no, około 1,2 mniej więcej się kręci. Więc teraz wrócę do BIOSu i poszukam limitów i je odblokuję, ale nie będę podkręcał, tylko odblokuję, żeby mógł boostować na 4,8 tak jak powinien. W BIOSie wyłączyłem wszystkie limity dotyczące zasilania. Nie podkręcałem procesora i teraz boostuję sobie na wszystkich rdzeniach na 4,7 przy pełnym obciążeniu. Jego temperatura maksymalna to 92 stopnie, czyli dosyć wysoka. Temperatura sekcji zasilania 85 stopni, czyli też nie jest niska. Zobaczmy sobie, jaka jest temperatura jeszcze otoczenia. W tym momencie mamy tutaj bardzo podobną 26,9 stopnia Celsjusza. Więc te temperatury procka na tej płycie niestety nie dają zbyt dużych nadziei na podkręcenie go, ale taką próbę wykonam za chwileczkę. Zobaczymy, na ile mi się go uda wykręcić bez throttlingu procesora, o ile jest to możliwe w tym przypadku. Napięcia 1,356 mniej więcej ustawiła płyta średnio. To, co widzicie 1,4 to jest boost na dwóch rdzeniach bez stresu do 5300 MHz gdzieś tam w Windowsie. Teraz pracuje mniej więcej tak jak powinien, chociaż i tak te 4700 to jest mniej niż powinien boostować na 4800 na wszystkich rdzeniach tak naprawdę, więc to też trzeba mieć na uwadze. Prawdopodobnie producent nie chciał tutaj zbyt wysilać tej płyty głównej, więc obciął trochę wydajność procka przy 11900K przynajmniej. Nie wiem, jak będzie przy i5 i i7. Możliwe, że one będą pracowały na tej płycie standardowo z pełnym boostem, bo umówmy się, płyta jest bardzo malutka i te temperatury są, no, jakie są takie widzicie. Natomiast plus taki, że 86 stopni przy 17 minucie stress testu, pełnego stress testu full obciążenia procesora są akceptowalne. 86 stopni temperatura sekcji zasilania. Zobaczmy, jak to wygląda powierzchniowo. Na głównym radiatorze jest 56 stopni, ale spróbuję Wam złapać wyższą temperaturę. 61, 60, 60 stopni, nie wiem, czy to widać. O, gdzieś tu było 62 przez chwilę, więc nie są złe. Na dole już mamy 70, 74, najwyższa 74, wyższej tutaj nie zanotowałem, 73 w tym momencie. Więc temperatury sekcji nie są złe. Temperatura otoczenia 26,9 stopnia Celsjusza, więc mniej więcej tak samo jak ostatnio. I moi drodzy, udało mi się podkręcić procesor na tej platformie do 5 GHz na wszystkich rdzeniach, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku z prawej strony. Czy jest to dobry wynik, czy nie? Ciężko powiedzieć, ponieważ po pierwsze ten procesor wiem, że chodzi na wyższych taktowaniach i wiem, że chodzi na niższym napięciu niż tutaj musiałem ustawić. Temperatura 94 stopnie. Z sekcji zasilania mniej więcej 86 stopni. Oscyluje w tych granicach, więc też nie jest źle. Tu jest duży plus. I myślę, że to jednak poniekąd będzie sukces, ponieważ na płytach ITX-owych, które mają okrojone troszeczkę sekcję zasilania pod względem i chłodzenia, i samych stopni zasilania, jest to całkiem niezły wyczyn jak na ten procesor 11900K, który niestety należy do bardzo grzejących się i gorących procesorów. Poza tym one też nie mają jakichś kosmicznego potencjału podkręcania. 5100, 5200, niektóre sztuki osiągają na wszystkich rdzeniach, ale to już są selekty. 5100 można zrobić na większej ilości procesorów. Na 5000 praktycznie wszystkie działają, wszystko zależy od tego później, jak z temperaturami wygląda sprawa. 1.368 podaje płyta i w BIOSie jest ustawione na sztywno na 1.355, więc troszeczkę Load Line Calibration sobie podniósł tutaj to napięcie procesora, ten V-core. No i więcej z niego nie wyciśniemy na tej płycie. Reasumując, co do OC, bo za chwilę będziemy podsumowywać wszystko, jak na ITX-ową płytę uważam, że całkiem niezły wynik, szczególnie patrząc na temperatury sekcji zasilania, której te radiatorki naprawdę nie są jakieś wielkie, a potrafią schłodzić sekcję zasilania przy odblokowanych wszystkich limitach, jakie były tylko możliwe. RGB. No tak naprawdę wyłączyłem nawet specjalnie podświetlenie pamięci RAM, żeby Wam pokazać, że tutaj nie ma absolutnie praktycznie żadnego podświetlenia RGB na tej ITX-owej malutkiej płytce, więc ci, co nie lubią RGB, na pewno się bardzo ucieszą. Także <laughs> nie mam nawet co rozwijać tego tematu, bo nie ma co rozwijać. Podsumujmy sobie, moi drodzy, tego malucha. Mały, ale wariat, chociaż nie do końca. Dlaczego? Z powodu sekcji zasilania. 8 faz dla procesora to jest mało dla 11900K. Stąd też producent zdecydował się zapewne na pewne obostrzenia w BIOSie i ten procesor nie boostuje na wszystkich rdzeniach fabrycznie, tak jak powinien boostować, co widzieliście w testach. Trzeba było zdjąć mu kaganiec w postaci ograniczeń mocy w BIOSie, żeby ten boost wszystkich rdzeni pod obciążeniem za VX-em był wiele większy, ale też nie taki jak fabryka daje. Powinien być 4800 na wszystkich rdzeniach, a było 4700 na wszystkich rdzeniach. I tak nie jest źle jak na takiego malucha i tylko ośmiofazową sekcję zasilania, stąd też pewnie producent postanowił troszeczkę to ograniczyć w BIOSie. Podkręcanie. No tutaj dużego potencjału nie ma, z powodu tego, że sekcja jest ośmiofazowa, więc ten procesor pomimo tego, który testowałem z tą płytą, pomimo tego, że wiem, że ma, tak to co Wam mówię, dosyć, może nie dosyć, ale wyższy potencjał OC niż byłem w stanie uzyskać na tej płycie głównej, to uważam, że te 5 GHz na wszystkich rdzeniach przy płycie ITX-owej i tylko 8-fazowej sekcji zasilania chłodzonej takimi dwoma malutkimi radiatorami to jest dobry wynik, bo te radiatory, pomimo że są malutkie, aluminiowe i sekcja jest tylko 8-fazowa, sprawują się rewelacyjnie i sekcja nie trotluje. Dochodzimy do temperatury 80 stopni z groszami i wyżej one nie rosną. Oczywiście dużo też będzie zależało u Was od wentylacji płyty głównej, wentylacji obudowy, żeby nie zagotować tą płytę w zamkniętej, szczelnej obudowie bez wentylacji, więc pamiętajcie, wybierać dobrze wentylowaną obudowę. Wyniki wydajnościowe na poziomie wyników braci w pełnym wymiarze ATX-owym, więc tutaj nie mogę się absolutnie do niczego przyczepić. Plusy za Thunderbolta, chociaż jest dziwnie podpinany przez zewnętrzną kartę graficzną, znaczy wewnętrzną, zewnętrzną kartę graficzną, która musi być wpięta do wejścia DisplayPort. Troszkę przekombinowane, ale architektura Intela tak działa. No i plus za Wi-Fi 6, za Bluetootha, minus za tylko dwa złącza audio, mikrofon i wyjście. Trochę mało. Poza tym ta karta charakteryzuje się, ta Integra 4080 Realteka ALC charakteryzuje się dosyć dużym poziomem szumów. Płyta kosztuje około 1380 zł. Link do Morele.net oczywiście pod filmem w opisie znajdziecie do tej płyty głównej, więc od razu zainteresowani budowaniem maleństwa na ITX-owej płycie Z590 mogą sobie dodawać do koszyka i ją kupować. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Płyty ITX-owe zawsze były droższe od ich odpowiedników, ponieważ tu jest dosyć duża minimalizacja, upakowanie tego na małej powierzchni. Więc uważam, że ta cena jest sensowna, a do tego jest to najtańsza, jedna z najtańszych płyt ITX-owych, tak wyposażonych z pełnym Thunderboltem, który znajdziecie na rynku. Tak naprawdę mamy chyba do wyboru 4 albo 5 modeli różnych producentów w klasie ITX na chipsecie Z590. Jest to najtańsza. MSI jest droższy o 100 zł, Asus jest droższy o 200 zł i nie oferują nic więcej poza tym, co ma ta Vision D na pokładzie, więc weźcie to pod uwagę. Ode mnie dla tej płyty głównej leci moja rekomendacja. Naprawdę fajna płyta główna, bez RGB. To się niektórym może podobać, ale jakby tutaj upakowali RGB, to już byłby chyba przerost formy nad treścią. Natomiast technicznie jest to fajna płyta. Szkoda, że tylko 8-fazowa sekcja zasilania, ale tak naprawdę 11900K naprawdę ciężko schłodzić po podkręceniu, co widzieliście na załączonych obrazkach wcześniej. Więc ta platforma nie jest dla overclockerów. Oczywiście te 5 GHz można wyciągnąć na swoim procku, jak będziecie mieli szczęście, może 5100 na wszystkich rdzeniach. Natomiast pamiętajcie o dobrze wentylowanej obudowie, żeby Wam się ta sekcja nie zagotowała. Pomimo tego, że jest to dobrze chłodzona sekcja zasilania, to tylko 8-fazowa i może nie dać rady z podkręcaniem powyżej tych 5 GHz albo na przykład z renderowaniem przez 4 godziny non-stop. Więc to płyta raczej do komputera przeznaczonego do rozrywki, a nie do pracy. Chociaż jeżeli nie będziemy podkręcać naszego procesora, to jak najbardziej możemy 11900K założyć, odblokować kaganiec w BIOSie i będziemy mogli się cieszyć małą, sprawną, fajną platformą roboczą. Dzięki ode mnie to tyle z tego testu recenzji i prezentacji Z590i Vision D od Gigabyte'a. Trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!